Mam tutaj fajnego małego ptaka. Oczywiście zostawię wam nazwę zaraz tutaj pod filmem. Świetny mały ptak. Nic się nie boi. No i dobra, na dzień dobry, na początek. Fajny strzał. Idziemy dalej. Światło niemiłosiernie ostro dzisiaj jest. Ale powiedziałem, że spędzę ten dzień właśnie z naturą. Więc większego wyboru nie mam, a mam wolne. Więc przyjechałem tutaj. Pięknie tu jest. Spójrzcie sobie sami. Fantastycznie. Muszę wam powiedzieć, że na razie jest zacnie. Yy, kląskawki. Widziałem już yy, brzegówki.
Ale jeszcze ich nie fociłem. Na razie chcę zostawić słońce za plecami, żeby mi oświetlało tutaj właśnie troszkę to, co widzę przed sobą. Yy, a później ewentualnie udam się w drugą stronę, za tamtą wieżę, którą widzicie za mną. No i tyle. Mam tutaj, widzę. Co ja tu mam? Nie widzę, bo gdzieś mi uciekło. No ale dzieje się tutaj, dzieje się tutaj i jest fantastycznie. Jeżeli by udało się jeszcze wypatrzeć i sfotografować pustułkę, bo przyjechałem tutaj po prostu dlatego, że wyczaiłem, że jest, że występowała tu w ostatnich czternastu dniach na eBirds, eBird, sorry, aplikacji. Więc mówię, ach, czemu nie spróbuję? Tym bardziej jest taka pogoda, tym bardziej jest wietrznie. Więc jak ona by była fajnie w locie sobie tak stała, to by było fantastycznie. No ale jest jak jest, mamy to co mamy. Nie poddaję się, idę dalej, szukamy. Mega strzał, kochani, tam za mną <clears throat> na poletku yy, siedział sobie krogulec. Poleciał trochę dalej, coś go tam nagrałem, coś go tam sfociłem na szybko, ale poleciał mi za, za te pole, za horyzont, także nie widzę go już. Na niebie też go nie widzę nigdzie. Uff, ale fajnie. No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że, że bardziej myszołów albo bardziej właśnie pustułka, a nie, że yy, krogulec, którego też nigdy w zasadzie chyba może raz w życiu widziałem i raz w życiu fotografowałem gdzieś w lesie, ale to było naprawdę mega ciężko. Dobra, idę dalej, zobaczymy, co jeszcze się tu wydarzy fajnego, ale wow, mega zadowolony jestem. Rozglądam się po tych klifach, ale niestety pustułki nigdzie nie widzę. I muszę wam powiedzieć, że fajnie, że przynajmniej na razie słoneczko zaszło za taką lekką mgiełkę, za takie chmureczki. Oczy mogą odpocząć od tego kontrastu, od tego oświecenia. Ale dzieje się to coś, coś tutaj już. I generalnie udało mi się nawet spocić te brzegówki, te jaskółki. No i tyle, trzymam dalej. I zobaczymy, co dzień przyniesie.
Znajduję się po drugiej części już jakby... Tam już byłem. Za mną. Teraz idę w drugą stronę. I słyszę tutaj pełno kląskawek. Już nawet jedną widzę w oddali. Ale mam nadzieję, że jeszcze jakieś jaskółeczki się uda tu wypolować. No i naprawdę bardzo bym chciał tą pustułkę, ale nic tu nie mogę wypatrzeć. Przynajmniej na razie. Mam jeszcze sporo czasu generalnie, także na pewno tutaj pobuszuję. Kląskaweczka sobie siedzi. Jeszcze się nie boi. <laughs> Przyzwyczajona pewnie do ludzi, bo to po prostu ścieżka taka dla ludzi na klifach. I tyle. Dobra. Idziemy dalej rozglądać się. Tam przede mną na polu widzę, że żniwa trwają. Więc nie wiem, czy tam coś będzie. Po prostu jest pewnie dla ptaków i zwierzaków za głośno. Chociaż kto wie. Mewy choćby nawet polują właśnie. Znaczy żerują sobie tam. Na takich polach właśnie jak rolnicy sobie koszą. Cokolwiek tam mają. No i tyle. Ja rozglądam się, oczopląs totalny. Ale moje wypragnione pustułki nic nie widać. Co chwilę mi tu przylatują jaskółki.
Nie chcę robić pod światło, bo to będzie bez sensu, ale tu właśnie nad tym polem, tą łąką, polanką, kto wie, może uda się przestrzelić jakoś fajnie. Uff, oczopląsu idzie dostać. Strasznie szybkie ptaki do fotografowania. Ale nikt nie mówi, że będzie lekko. Bo będę z nimi tutaj parę minut, zobaczymy. Powoli już zmierzam tu auta, ale mam jeszcze sporą drogę do przejścia. I generalnie muszę wam powiedzieć, że mega dzień z jaskółkami dzisiaj, to na pewno. Pustułki, no niestety nie udało mi się wypatrzeć, chociaż kto wie, może jeszcze się uda. Bo jak mówię, mam jeszcze spory kawałek. Jak widzicie, cieplutko, jest chyba dwadzieścia pięć stopni. Ten wiaterek jest nawet przyjemny, chociaż nie pomaga w utrzymaniu aparatu i, i vlogowaniu. Yy, ale, ale jest jak jest w Finlandii. Generalnie lato, jak widzicie, wróciło yy, pełną gębą, że tak powiem, do Irlandii. Ale tak jest, powiem wam, zawsze. Zawsze tak jest. Yy, wakacje się kończą, dzieci idą do szkoły i mamy piękną pogodę. Więc właśnie dlaczego nie wyjść z aparatkiem na dniu wolnym i porobić choćby nawet jaskółeczki. A powiem wam, że wymagające ptaki do fotografowania maksymalnie strasznie szybko zmieniają kierunek lotu. Yy, całe szczęście, że w Olku naprawdę wykrywanie tych ptaków, to śledzenie ptaków jest yy, fenomenalne. No nie, tak jak mówię, dziewięćdziesiąt procent no to są udane w kadrze fajne zdjęcia, a te dziesięć no to, to wiadomo, Nikt nie jest idealny, nic nie jest idealne, nic nie jest perfekcyjne, więc to jest po prostu fotografia, no i tyle. Dobra, jeszcze się tutaj pobujam i spróbuję jeszcze coś sfocić. Okej, kochani, ode mnie to na dzisiaj tyle. Fajne, wymagające ptaki do fotografowania, te jaskółki. Jeżeli mogę wam podpowiedzieć, to ustawcie się plecami do wiatru, żebyście, żeby po prostu wiatr wam dmuchał w plecy, bo one zawsze lecą pod wiatr. Nie ma innej opcji, tak będzie wam po prostu najłatwiej. To taki tip na szybko, że tak powiem. Jeżeli chodzi o ustawienia w aparacie, no to standardowe u mnie Aperture Priority, wszystkie punkty autofokusa na całej matrycy, no i wykrywanie ptaków i to w zasadzie wszystko. Oczywiście I S O sobie tam możecie dobrać do warunków, jakie tam macie, jakie chcecie. Ja robiłem dzisiaj cały dzień na I S O tysiąc. No i po drugie, co jeszcze? No i chyba tyle. Zabawa z kompensacją ekspozycji, jeżeli będziecie potrzebować i, i, i to wszystko generalnie, jeżeli chodzi o Olympusa i jego ustawienia, jeżeli chodzi o te właśnie fotografie, które dzisiaj wykonałem.
No dobra, nie przedłużam. Dzięki, że byliście ze mną. Dzięki jeszcze raz. Pamiętajcie, zasubskrybuj, jeżeli jesteś nowy na kanale, to mi się pomoże rozwijać. Dzięki za wszystkie dotychczasowe subskrypcje, bo zapominam wiecznie o tym wspomnieć. Bardzo mnie to cieszy, że jest was już tak dużo i motywuje mnie to strasznie. Oczywiście zostawcie łapkę pod komentarzem, jeżeli wam się naprawdę podobał materiał, no to możecie mi kupić kawę, jeżeli chcecie, linka zostawię wam w deskrypcji. No i tyle. Zapraszam do komentowania, będziemy w kontakcie. Widzę się z wami następnym razem. Trzymajcie się. Na razie, hej, hej.